Witam serdecznie w kolejnym odcinku z Clustertrucka. Obowiązkowo lajkaczek musi polecieć normalnie pod odcinek, ponieważ ten poziom to czyste piekło! <laughs> Świat dziewiąty dzisiaj. Mam nadzieję, że czekaliście na kolejny odcinek. Oczywiście do subskrypcji kanału jak najbardziej odsyłam, bo czemu by nie. I zapraszam do sklepu L J kropka P L jak najbardziej normalnie. Tak o, lecimy! Zobaczymy, cóż tu się będzie działo, czy podołam temu poziomowi, bo pamiętam, że po tym poziomie czeka mnie już chyba tylko i wyłącznie poziom tak jakby dziesiąty, który jest takim, no w sumie bossem, więc chciałbym go najlepiej, jeżeli by się udało w miarę szybko, au, żeby się udało w miarę szybko ten poziom ogarnąć, to ja bym bardzo, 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 bardzo chciał jeszcze zająć się dzisiaj finałem. Wtedy miałbym wszystko zamknięte w czterech w sumie chyba odcinkach, więc całkiem myślę...
Dlaczego?
Zahaczył mnie paznokieć, kuźwa, nie? Paznokciem mnie zaskoczył. Dobra, te poziomy, te właśnie, to, to, te, te, to, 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 one się wydają proste, ale trzeba pamiętać, że to jest, kuźwa, piekło. I te łapy, to wszystko, to tam co wystanie, nie, nie, to jest, yy, to jest tak skonstruowane, że to ma być trudne. To ma być trudne, to ma być trudne do granic możliwości, ponieważ jest to piekło, także o ile nie polecę na pełnej szybkości, nie zdążę przed piekielnymi paznokciami, kurwa, przed samą metą, ty chamie! Nie, wcale się nie denerwuję, absolutnie wcale się nie denerwuję, zero rage'a, jestem oazą spokoju, normalnie lilie wodne, by ptaszki ćwierkają, kuźwa, motyle latają i tak, dzbanki się by tłuką, tak. <laughs> Chyba będzie trzeba jednak użyć jakichś abilitek dodatkowych, bo naprawdę ten poziom może być dla mnie zbyt przerąbany. I teraz się właśnie zastanawiam, jakie ja tam abilitki jeszcze mam. Mam na pewno grappling hooka, którego nigdy nie używałem i mimo wszystko double jump jak dla mnie jest zdecydowanie lepszy. Będzie, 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 dobra, mamy to. Ale muszę sobie zobaczyć jedną rzecz. Abilities, co my tutaj mamy? Mogę to odblokować, bo mam dwieście siedemdziesiąt dziewięć tysięcy punktów, to wymaga yy, trzydziestu tysięcy, także normalnie, że normalnie lewitację mamy. Kuźwa, ja to chcę, ja to, ja, ja to chcę, ja to chcę zobaczyć, testujemy normalnie wszystko to, co to jest. Super truck, super truck, super truck, super truck. Dobra, odblokowujemy normalnie wszystko fully loaded. Albo to, pokaż mi, co, co, co to jest. Ja muszę, ja muszę dzisiaj przetestować normalnie, nigdy tego nie testowałem. E, czekaj, bo ja nie rozumiem, o co chodzi. W sensie, bo ja mam jakieś kropeczki. A nie, to jest, żebym sobie wystrzelił traka, no tak, dobra. Czekaj, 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 czekaj. Aha, że jak od... Co? Że jak, że jak ląduję na jakimś traku, to on odskakuje, tak? Aha, dobra, to ja, to ja, nie, to ja podziękuję za taką abilitkę, dobre? Eee, track boost, a, a daj mi tą lewitację, ja chcę zobaczyć. Tu jeszcze co mieliśmy? Może teleporta se wezmę, co? Kuźwa, dawaj normalnie. Ty, aha, bo to jest ograniczony zasięg, no tak. Ty, ale to to jest takie przerąbane, panie, to, to, to... No tak, o, super teleport, nie? Najlepszy teleport na świecie, kuźwa. No, mhm, tam, mhm, o, dob, dobry, do... Kuźwa, najgorsza abilitka ever, nie? Nie ma dobrych abilitek w tej grze po prostu, ty, a może jetpacka se wezmę, co? Ja muszę zobaczyć, co to jest ten super truck, nie? What the... Aha, że kolory mi zmienia!
Jeszcze bardziej na czerwono będzie, no i dobra. Uuu, lewituje! Ty, w sumie nawet lewitacja jest spoko, gdyby się tak szybko nie wykańczała. Ale, ee, no kuźwa, nie dość, że tu jest i tak wystarczająco czerwono, to ja sobie jeszcze super trucka włączyłem. No tak, super hot, super truck, wiadomo o co chodzi, to jest gra słów normalnie, nie? Dobra, czekaj, ja to zrobię. Ja powinienem mniej się bawić abilitkami, a bardziej się skupić na przejściu poziomu, co nie? Nie. Okej. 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 Aha! Dobra, udało się, jakoś z tą lewitacją normalnie, bardzo ciekawie. Kuźwa, czarne krzyże takie. Ty, to, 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 to jest jeszcze, to jest jeszcze straszniejsze, mam wrażenie teraz, nie? Ale wydaje mi się, że yy, spośród tych wszystkich abilitek takich dodatkowych, co możemy mieć, to wydaje... Aha, moment! Czy to się... Ja dopiero teraz zauważyłem, że to się zwalnia w momencie, kiedy ja jestem na ciężarówce. Co? Aha! Aha! Ja mogę, mam teraz czas, żeby sobie pomyśleć, rozumiesz? Dobra, okej. To, to, to w sumie nie taka zła ta abilitka. Dobra, to się ruszaj, ruszaj się, ruszaj się, ruszaj się, ruszaj się, ruszaj się. Oho, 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 oho. Chyba, chyba nie ucieknę, chyba nie. O mój Boże, w slow motion. Eee. Dobre to jest, dobra, nie wiedziałem jak to działa, ale teraz już wiem. W takim razie, no nie mam, nie mam, nie mam double jumpa, ale mam lewitację. Całkiem przyzwoita i, i jednak fajna abilitka, bo zwalnia czas, tylko trzeba to dobrze wykorzystać, bo ja tego nigdy nie używałem, wiesz o co chodzi. To jest, trzeba się nauczyć. Dobra, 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 jedź, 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 jedź. Aha, no tak, no nie będzie jechało, <laughs> muszę się ruszać. To ma swoje plusy i minusy, no kurwa, czemu tak że szybko jechała? Ty, a może teraz double... Nie, wiecie co? Ja, ja, nie, ja, ja jednak wrócę do double jumpa. Co ja, ja, ja wró... Albo, albo jeszcze tego jetpacka sobie wezmę. Wezmę jetpacka, może, może jetpack będzie spoko. Jak jetpack działa? W sumie, kuźwa, to już lepsza ta lewitacja chyba. <laughs> Lepsza ta lewitacja. Dobra, nie, wracamy do double jumpa, rąbać. Nic innego nie jest, nie jest wystarczająco dobre. O mój Boże, nie, nie, nie! No i teraz bym sobie zdążył, ale już się kuźwa tam kończył normalnie ta abilitka. Ona się za długo ładuje. Czemu ona się tak długo ładuje? To powinno być co chwilę. Portable, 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 a nie kuźwa. Pół godziny czekasz normalnie. Jak to ładowanie zaklęć w Hogwarts Legacy, kuźwa, przez pół godziny, Avada Kedavra. Dobra. Dobra. No i bez żadnych prawie abilitek normalnie przeszedłem wreszcie, dobra, bez kombinowania, rozumiesz, bo to tak trzeba było przejść od samego początku. Teraz wielkie kolce zniszczenia, normalnie yy, kręcące się, kurczę, na kołowrotku, na, na jakimś słupie, na nie wiem co to jest, portable! No i ten portable jest w ogóle bez sensu, bo on mi nie, nie ląduje tam, gdzie ja chcę, tylko on ląduje gdzieś, kuźwa, on ląduje gdzieś obok. Co to za pomoc, która... No to kuźwa, to bez sensu jest ten portable, ty. Dobra, to jest najgorsza abilitka w ogóle, idź, śmieciowe to jest w ogóle, daj, daj mi coś innego, daj, że, że mnie będzie, że mnie będzie cofało na, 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 na track, na który byłem, to, to chcesz mi powiedzieć?
No tak, bez kitu. To mnie, to jakby cofa mnie troszeczkę w czasie. Nie, to wątpię, że to mi się przyda, ale... Ale może akurat, kto wie, kto wie. Może jak na przykład złą decyzję podejmę, przeskakując z ciężarówki i się okaże, że jednak ona nie jest tą ciężarówką, na której chcę być, to będę mógł się wtedy cofnąć, nie? Ale akurat teraz mi się udało. No i dobra. dziewięć na cztery, lecimy dalej. I tak przechodzę ten poziom krócej niż przechodziłem, auć, niż przechodziłem poprzedni, w poprzednim odcinku pierwszy ten, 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 ten poziom, co żeśmy zaczynali. Więc jak dla mnie jest picobello. Normalnie muszę uciekać, bo mnie gonią, a wielkie odłamy. Normalnie, o! E, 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 Dobra, dobra, dobra. Easy, easy, easy. Mamy to, mamy to. Połowa za nami, połowa za nami. Teraz ponabijane na pal normalnie ciężarówki. To jest istne piekło ciężarówkowe, rozumiesz? To jest koszmar wszystkich kuźwa normalnie y, tych y, osób, co jeżdżą na, na, na tych. No, na, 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 na ciężarówkach. No tak właśnie, bo one, bo one tu cierpią, a ja po nich skaczę. Bardzo przepraszam. Bardzo przepraszam. Bardzo, bar, bardzo przepraszam, już, już, już koniec, już mnie nie ma, do widzenia. Let's go dalej. Cierpiące ciężarówki, to jest to, na co nie byłem dzisiaj e, gotowy, ale, ale nieważne. Damy radę, damy radę, normalnie, rozumiesz, tutaj. Tu se przeskoczę, tu se przeskoczę, tu se przeskoczę, no i ja w sumie mogłem lecieć dalej, bo nie byłem przygotowany, że, że w ogóle przeskoczę jakkolwiek, dobra. Strasznie krzywa, kuźwa, normalnie nawierzchnia, to już, to już drogi w Polsce są lepsze. Nie, naprawdę, w niektórych e, w miejscach w kraju to jest, to jest, to jest, panie, to jest tragedia, to jest, to jest normalnie. Jedziesz i, i, i normalnie jedziesz takim slalomem, tak jak tu przeskakujesz między ciężarówkami takim slalomem, rozumiesz? Ha, lo, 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 lo. Chcesz mi powiedzieć, że normalnie nie wyleciałem idealnie, nie złapałem się z tyłu przepięknie ciężaróweczki? No panie, no jak to, to tak można? No jak, ja w ogóle nie korzystam z tamtej abilitki cofania mnie na ciężarówkę, bo jakoś mam takie, no już trudno, przeskoczyłeś na ciężarówkę, to już kuźwa z tym żyj, nie? To, <laughs> to już po ptokach. A, jest! Dobrze, mamy to. Let's go. osiem, dziewięć, dziewięć, osiem. Aaaa! Halo, to prawie przezroczyste, tego nie widać. Znaczy ja to widzę, ale what? No i to, to chciałem ominąć, no i jak chciałem ominąć, to to jak miałem to ominąć, jak, jak nie mogłem tego ominąć, jak to pojechało w taki sposób, żebym ja tego nie mógł ominąć, żeby mnie to zgniotło, rozumiesz? To jest tak skonstruowane perfekcyjnie, żebym ja tego nie ominął, żeby mnie to zgniotło. No i elo, mamy to. dziewięć dziewięć, ej, bez kitu, zaraz będziemy normalnie we wielkim finale. Ja pamiętam, że ten wielki finał z jednej strony nie był jakiś turbo trudny, ale pamiętam, że zajął mi okropnie dużo czasu, bo tam trzeba chyba dwa albo trzy razy wbić się na górę takiego wielgaśnego, kurde, normalnie potwora, nie wiem, władcy piekieł, kuźwa, czy... Czy o, co tam chodzi?
Kurde! No i nawet nie miałem co się cofać w ogóle na ciężarówkę, bo to i tak by mi nic nie dało. No i w takich chwilach faktycznie Portable Truck byłby zdecydowanie lepszy, nie? Ale no kurczę, no jak nie umiem z tego korzystać w ogóle, przej. Eee, daj mi jeszcze raz abilitki. Naprawdę w podbramkowych sytuacjach będziemy mogli się jakoś odratować, nie? Wątpię w to, ale zobaczymy. Muszę po prostu pamiętać, że muszę tą ciężarówkę walnąć, auć. Muszę tą ciężarówkę walnąć po prostu bezpośrednio pode mną i nie przesuwać jakby do przodu, bo to jest tak zrobione, że muszę tak jakby na nią wylądować. Dobra, jestem, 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 jestem. Musimy lecieć dalej, bo tutaj lecą ciężarówki z niebios, kurde. Mm, o, no, e, wcin, e, e, no, e, no, e, no, e, no, e, no, e. Wzięło mnie, wepchało prosto w, w, ten, w tego łańcucha. Tak się nie, tak się nie, tak się nie robi. Czekaj, to jest dziesiąty, nie? Przed wielgaśnym finałem, dobra. Damy radę, normalnie. Zepnę się, kurde, i to zrobię. No i tego nie zrobię. Ale ja chcę w to wierzyć, że to zrobię. Błagam was, nie pytajcie, jak długo gram już na tym poziomie, bo nie wiem, nie jestem w stanie nic odpowiedzieć, kuźwa. Męczę się z tym poziomem już od długiego, długiego czasu i nie mogę przejść do mety. Serio, nie mogę. Zmieniam abilitki, kuźwa, dupa. P- próbuję innej y, strategii czekać, kuźwa, nie. Raszuję normalnie jak głupi, nie. Nie umiem tego poziomu przejść. Po prostu nie mogę. Nie mogę się wbić w idealny timing tych spadających, pierdzielonych ciężarówek, które mnie za każdym razem gdzieś wgniatają po prostu w łańcuch. I try my best, jak to mówią, i naprawdę staram się. To, to, to nie jest tak, że ja się nie staram. Naprawdę, ja zamknąłem się na pięć minut tylko po to, żeby ewentualnie odezwać się do was na pierdzielonej mecie, ty pierdzielona ciężarówko, dlaczego? O, o! Nienawidzę, nienawidzę tej gry, po prostu nienawidzę tej gry, nienawidzę tej gry, ona jest dla mnie po prostu nie do zrobienia, kurwa, nie do zrobienia. To jest nawet nie ostatni poziom tego, tego poziomu, czy tam etap tego poziomu, jeden grzyb i nie mogę tego zrobić, no nie mogę tego zrobić, no kuźwa, cała, cała, cała po prostu, cała nadzieja w double jumpie, który oczywiście dupa, bo, bo, bo tak, no, bo, bo, bo fail, no i elo. Ja się zamykam do momentu, aż nie będę przy samej mecie, serio, zamykam się. Daj, proszę, jest! O! No sfailowałem jeszcze ze dwadzieścia razy. Nie, dobra, to jest jednak ostatni poziom, czyli dobrze mówiłem. Czyli teraz mierzymy się, kuźwa, z mistrzem zniszczenia, kuźwa, z panem wielkim, złym i paskudnym normalnie. I teraz musimy się najpierw dostać do końca tej trasy, co wcale nie jest takie łatwe, bo on nas tutaj będzie, kurczę, zgniatał, rozumiesz, normalnie. O, o, widzisz, będzie robił takie, takie coś i teraz będzie jebut.
O, o, o i jebut, dobra. I teraz ja muszę stąd przeskoczyć tu. Lawa mi się za ten czas chyba podnosi, nie pamiętam. Więc to jest jakoś na czas. Tu muszę się, kurde, skupić, bo to wcale nie jest takie łatwe. I normalnie jest tu bardzo ciężko przeskoczyć, ale może dam radę. Najgorzej, żeby trafić na guzik. Ten guzik, dobrze, elegancko. I teraz weź wyląduj na ciężarówce jeszcze, nie? Time slow normalnie, bo inaczej to dupa. Dobra, teraz nas będą atakować lasery. Więc jeszcze musimy przeskoczyć lasery, które nas chcą tutaj bardzo niecnie poszatkować. Do, dobra, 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 dały radę, dało radę. Teraz jeszcze tutaj. Uderzenie. Okej, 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 okej. Ja będę kuźwa to robił na spokojnie, serio. Nie zamierzam niepotrzebnie raszować. Tylko właśnie problem jest taki, że lawa jest coraz bliżej. I to może być trudne. Jest! Jest drugi raz. To było tyle! Ja myślałem, że trzy razy będę musiał. Zrobiłem to! Zrobiłem to, kurwa, dobra! O Jezu, po tylu failach w poprzednim levelu normalnie. O, ale miałem rage'a dzisiaj, nie? Ale miałem rage'a dzisiaj. Jak dobrze, że mi się to udało zrobić, nie? Moi drodzy, dziękuję wam bardzo serdecznie. Normalnie to był Valheim. <laughs> Chciałem powiedzieć, że teraz idę nagrywać Valheim. Moi drodzy, dziękuję wam bardzo serdecznie. To był Clustertruck i mam nadzieję, że zobaczymy się już niedługo w kolejnych jakichś tam giereczkach, e, symulatorach e, innych na moich kanale. Normalnie. To tyle. Łapeczki, subskrypcje. Zapraszam do sklepu i do następnego. Bye, bye.